Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj opowiem Ci o porannej mojej rutynie. Jak ona wygląda? Zazwyczaj jak wstaję rano, to wtedy siadam do komputera i próbuję zrobić kilka rzeczy podstawowych z mojej porannej rutyny. Co to jest? To są jakieś lekcje z Duolingo, potem jakąś lekcję z Memris, następnie jakieś przypomnienie słówek z Memris, a potem jakąś lekcję z matematyki z Khan Academy. I to jest moja taka poranna rutyna, którą staram się codziennie wykonywać i coś takiego robić. Potem przeglądam sobie maile, przeglądam sobie jeszcze Feedly, jakieś nowe rzeczy, czy mi się pojawiły. Wtedy albo filmy zapisuję na, do obejrzenia potem, krótkie shorty oglądam od razu na bieżąco, jakieś artykuły zapisuję sobie do przeczytania kiedyś indziej, po prostu na później. Staram się też jeszcze w takie dni zrobić jakiś marketing mojego kanału na YouTubie, czy popisać po prostu komentarze w jakichś innych materiałach, w filmach innych osób, które obejrzałem, które też przesłuchałem, oraz staram się też w taki dzień zrobić już potem kolejne rzeczy, które mam do wykonania. Czasami zdarza się tak, że wstaję dopiero wtedy, kiedy moje dzieci wstaną, a zazwyczaj to jest ten najmłodszy, kiedy wstanie, więc jego biorę na kolana i daję mu banana jeść, daję mu wodę. On wtedy spożywa taki szybki posiłek poranny, a ja zabieram się za Duolingo, Memris, Khan Academy, te pierwsze podstawowe rzeczy, które chcę zrobić, je wykonuję, no i zajmuję się malcem. No i też ja już mam dzień wcześniej przygotowane rzeczy przy moim komputerze, takie jak szklanka z wodą, ubrania, które sobie zakładam oraz <laughs> banany dla mnie i dla małego. I to wszystko, czym chciałem się dzisiaj z Tobą podzielić. Jeżeli chcesz więcej takich ciekawostek z mojego życia, zapraszam serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Cześć!
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka i o bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka i o, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka i o od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka i o oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!